Proszę Państwa, T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.
czterdzieści, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt włóż.
Za mną siedzi legenda opozycji Rysiu Czaj-, Czajkowski, vel docent.
siedemdziesiąt, a ty masz?
Chciałoby się po niemiecku powiedzieć, bo Ryszard mieszka już od szeregu lat w Niemczech.
To możesz, co? Co ty masz? No, dwadzieścia zero sekund. czterdzieści pięć. To normalnie, nie?
A dzisiaj y, chciałby Państwu skomentować sytuację związaną y, z pacjentem, z refundacją leków, no i przedstawić y, kilka y, cie-, ciekawostek, w cudzysłowie to ująwszy, ponieważ zdążyłem się zapoznać z tekstem, który y, docent ma przed sobą, a dotyczy y, właśnie, Ryszard, oddaję Tobie głos.
Wiesz, teraz się wyłącz, wyłącz masa, to po trzydzieści wyprzedaj i spoko. Zegarki tylko No. A to krzyk co to jest?
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Oczywiście ja w Niemczech ze względu na swoje chroniczne, prawda, choroby, wszystkie leki mam refundowane w stu procentach. Tam wszystkie kasy chorych przy chronicznych schorzeniach czy przy czymkolwiek, prawda, w stu procentach pokrywają koszty i te wszystkie leki ja mam za darmo.
Tam gdzie sprawdzał?
Natomiast y, sprawa w Polsce wygląda trochę inaczej. To są tylko częściowe dopłaty, y, czego ja nie rozumiem. I druga kwestia jest taka, że y, to, co mamy obecnie, to całe zamieszanie z lekami, y, to o tym wiadomo już było w kwietniu ubiegłego roku, kiedy ta ustawa powstała i wtedy była głosowana w Sejmie i właściwie poza y, Platformą Obywatelską i P S L-em wszystkie partie były przeciwko, tak samo jak obecny minister Bartosz, Bartosz Arłukowicz też był przeciwko tej ustawie.
Arłukowicz.
Natomiast w październikowych wyborach...
A przepraszam, to znaczy, że, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Tak.
Został ministrem i co dalej?
Nie, punkt widzenia zależy od sumienia.
Tam nie masz
Zależy od sumienia. Tu jest właśnie przekłamanie i się przekłamuje, po prostu chce się to zdjąć odpowiedzialność z własnego sumienia i to się przenosi ten ciężar na punkt siedzenia.
cyferkę? Ja to mogę zrobić. Te stare. To złe to jest. Tam kurwa było. Bo do tamtego telefonu dobre baterie, ale jeszcze były te stare, nie?
Nieprawda. Punkt widzenia zależy od sumienia. I e, oczywiście autorką tej e, ustawy refundacyjnej jest pani Ewa Kopacz, obecna marszałek Sejmu.
Tamte to kurwa już przed chwilą miało telefon był, nie?
Czyżby za karę została, w cudzysłowie, cudzysłowie ująwszy, marszałkiem Sejmu?
Przewrotnie mówiąc za karę, ale praktycznie rzecz biorąc w nagrodę. W nagrodę w październikowych wyborach społeczeństwo polskie poparło, poparło tą ustawę, głosując na Platformę.
Kalkulator wziąłem. Czyli jak coś kalkulator wziąłem z mamy, nie?
Więc to był wybór społeczeństwa polskiego, że ta ustawa przeszła.
Zapomniałem go przynieść.
Już wiadomo było, że Platforma ją będzie pilotowała i wdrażała, co mamy obecnie, i że do tego dojdzie. Więc społeczeństwo polskie samo sobie ten bicz ukręciło na siebie. Yy, także powinni mieć Polacy do siebie pretensje, że ta ustawa jest wprowadzana. Natomiast tutaj mam jeszcze taką ciekawostkę. To jest z pamiętnika Donalda Cudotwórcy. W naszym dzienniku jest taka rubryka ukazująca się co sobotę, w sobotnim wydaniu. I właśnie z czwartku dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące jedenastego. To jest wypowiedź właśnie premiera tego rządu Donalda Tuska. Nie mam pretensji do Bartosia, do Bartosia.
Jaka forma zwracania się
Tak. To dopiero jego pierwsze tygodnie urzędowania, a Ministerstwo Zdrowia to trudny resort.
do Bartusia.
Do Bartusia, tak.
Tak.
Przeniósł się do nas przed wyborami, bo chciał spróbować swoich sił jako minister. Dlatego nie miałem, dlaczego nie miałem dać mu szansy? Yy, zrobi trochę zamieszania swoją listą refundacyjną leków, ale przynajmniej się starał. Proszę Państwa, Platforma zapowiadała rządy wybitnych specjalistów. Platforma zapowiadała rządy wybitnych specjalistów. To, co tutaj mówi premier tego rządu, który to zapowiadał, ja nie wiem, czy to jest, to nawet nie jest sarkazm. Dla mnie to jest mielenie y, po prostu y, odchodów y, w ustach, bo, bo, bo czym to mogę nazwać? I naród po prostu to popiera. I dalszy, da, dalsza część tej wypowiedzi. Gdyby udało mu się zaoszczędzić na kosztach leczenia cukrzyków, to w końcu mielibyśmy pieniądze na finansowanie z budżetu in vitro.
To jednym, co potrzebują zabrać, a dać na to, co jest kontrowersyjne.
Proszę Państwa,
Tak to ja rozumiem.
w tym kraju jeszcze niedawno, jeszcze niedawno miliony Polaków pielgrzymowały za Janem Pawłem drugim po całym kraju. Wszyscy klaskali, wiadomo jaka była prasa, jak to wszystko wyglądało, spotkania z Janem Pawłem. Nikt tego nie kwest- nikt nie kwestionował żadnego zdania przez niego wypowiedzianego. Teraz premier, który w kampanii wyborczej brał ślub kościelny, co mówi?
Mamę chował w kościele, w którym nawet byłem.
Tak. I co mówi?
Jakkolwiek cie- ciekawostka, bo do komunii nie przystępował on, jak i jego ministrowie.
Że z budżetu, tak, że z budżetu oszczędność na chorych na cukrzycę ma stanowić finansowanie z budżetu in vitro. Ja nie wiem, jak to nazwać. Ja nie wiem, jak to nazwać.
Ja tylko mogę, ja tylko mogę w uzupełnieniu powiedzieć jedną rzecz, że yy, asystent Sołżenicyna yy, określił naród polski w ten sposób. Jeżeli kilka milionów ludzi ogląda świat według kiepskich, yy, jeśli chodzi o Polaków, to z tym narodem można zrobić wszystko.
Tak.
I to niech będzie puentą do całości tej ustawy. Dziękuję bardzo Państwu.
Resztę pozostawiam, pozostawiamy Państwu na tą refleksję i właśnie reszta jest milczeniem. Dziękuję.